Nic mi się w tobie nie podoba, matko, powiedziała żona mojego najstarszego syna. Chcemy żyć tylko z naszą rodziną, więc wynoś się. Byłam zszokowana, słysząc te słowa. Przypomniało mi to, kiedy musiałam opuścić dom moich własnych rodziców. Teraz też poczułem złość na myśl o wyrzuceniu z tego domu. Dobrze, wyjdę, powiedziałam, zbierając swoje rzeczy. Tego było już za wiele. Byłem zdecydowany nigdy nie wybaczyć żonie mojego najstarszego syna. Nadszedł czas, aby wprowadzić mój plan w życie. Nazywam się Sandra Clark i w tym roku kończę 61 lat. Technicznie jestem na emeryturze, ale wciąż mam szczęście, że mogę pracować. Nie chodzę już codziennie do biura. Czasami wpadam i uczestniczę w spotkaniach, ale głównie pracuję w domu. Mój najstarszy syn myśli, że już nie pracuję, co nie jest prawdą. Zostałam wdową po 40. Obecnie mieszkam z najstarszym synem i jego żoną. Nasz dom rodzinny jest w naszej rodzinie od dawna. Jest trochę stary i wymaga remontu, ale zawsze go kochałam. Dlatego wyjazd był trudny. Nigdy nie musiałam martwić się o pieniądze. Pieniądze z ubezpieczenia mojego zmarłego męża są nadal w większości nietknięte. Mogłam żyć wygodnie, nie martwiąc się o swoją przyszłość. Chociaż może się wydawać, że mam łatwe życie, są pewne rzeczy, które mnie niepokoją. Chodzi głównie o żonę mojego najstarszego syna, Jesicę. Ma silną wolę i często się kłócimy. To napięcie nie zaczęło się niedawno. To sięga czasów, gdy po raz pierwszy powiedziała nam, że się pobierają. Wciąż pamiętam strój, który miała na sobie, gdy po raz pierwszy przyszła się z nami spotkać. Pojawiła się w dresie, który wyglądał jak coś, co nosiła w liceum. Powiedziała, że chce być z nami szczera, ale nie mogłem się powstrzymać, by nie uznać tego za nieco dziwne. To nie do końca kłamstwo, ale wydawało mi się, że za bardzo stara się coś udowodnić. Jest też bardzo kłótliwa i inteligentna, co może być wyzwaniem. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego mój najstarszy syn wybrał ją na swoją partnerkę. Później dowiedziałem się, że to Jessica go ścigała. Jest odważna. Muszę jej to przyznać. Jest też atrakcyjna. Myślę, że mój syn, który jest nieco naiwny i chroniony, zakochał się w jej uroku. Nawet po tym, jak zdecydowali się pobrać, niewiele się zmieniło. Mówiąc ładnie, jest prostolinijna. Mówiąc wprost, czasami brakuje jej zdrowego rozsądku w tym, jak się zachowuje. Naprawdę chciałem sprzeciwić się ich małżeństwu, ale przypomniałem sobie, że tego chciał mój syn, więc zachowałem spokój. A teraz musimy stawić czoła konsekwencjom tej decyzji. Po tym, jak mój syn i Jessica pobrali się, nalegał, abyśmy wszyscy zamieszkali razem w naszym rodzinnym domu.
Myślałem, że Jessica może się nie zgodzić, ale w rzeczywistości nie miała nic przeciwko temu pomysłowi. Nie zajęło mi dużo czasu, by zrozumieć dlaczego. Jednak gdy zaczęliśmy mieszkać razem, Jessica nigdy nie kiwnęła palcem, by pomóc w pracach domowych. Zostawiła wszystko dla mnie, sprzątanie, pranie, gotowanie, mimo że sama była pełnoetatową gospodynią domową. Zrezygnowała z pracy, gdy się pobrali. Mimo że pracuję zdalnie i nie muszę codziennie chodzić do biura, wciąż mam mniej wolnego czasu niż Jessica. Kiedy pracuję przy komputerze, Jessica komentuje moją pracę, mówiąc, że po prostu się odprężam. Na początku ignorowałam to, by uniknąć kłótni, ale coraz bardziej mnie to denerwowało. Jessica, skoro masz trochę wolnego czasu, mogłabyś pomóc w sprzątaniu? Zapytałem, zauważając ją leżącą i oglądającą telewizję. Spojrzała na mnie z obrzydzeniem, westchnęła dramatycznie i odpowiedziała. Nie wykonuję prac domowych dla twojej dobrej matki. Nie widzisz tego? Szkoda, że nie doceniasz moich względów. Miała taką dziwną teorię, w której wierzyła, że skoro ona wykonuje prace domowe, to będzie to złe dla mojego zdrowia. Według niej seniorzy muszą być aktywni. A wykonywanie prac domowych uczyniłoby mnie siedzącym i prawdopodobnie doprowadziłoby do demencji. Pozwalając mi zajmować się wszystkim, wyświadczała mi więc przysługę. Jej rozumowanie było tak dziwaczne, że aż rozbolała mnie głowa. Potem powiedziała coś jeszcze bardziej szokującego. Zgodziłam się mieszkać razem, żebyś się nie obijała, mamo. Powiedziała to z półuśmiechem, przez co zaniemówiłam. Z każdym dniem coraz bardziej żałowałam, że zgodziłam się zamieszkać razem. Wykonywanie wszystkich prac domowych pod okiem Jesiki było niczym innym jak torturą. Postanowiłem porozmawiać z moim najstarszym synem, ale to nie była skarga na Jesicę. Postanowiłem przeprowadzić się do mieszkania, w którym mógłbym mieszkać sam. Obecny dom jest stary i ma wiele schodów, co stało się dla mnie trudne po tym, jak w zeszłym roku zraniłem się w plecy. Porozmawiałam z synem o wyzwaniach związanych z mieszkaniem tutaj, a następnie przeprowadziłam się do mieszkania. Chociaż czułam się, jakby Jessica mnie wypchnęła, nie żałuję, że odeszłam. Nowe mieszkanie jest wynajmowane. Może być trochę za duże tylko dla mnie. Ale mam wystarczająco duży pokój, by w przyszłości mogły w nim zamieszkać moje wnuki. Wnętrze zostało zaprojektowane tak, jak lubię i czułem się jak w moim własnym małym zamku. Ale moje szczęście nie trwało długo, bo Jessica zaczęła przychodzić codziennie i zostawać do późna. Nowe mieszkanie jest naprawdę ładne, co? Może za duże dla ciebie, mamo.
Jessica powiedziała, wylegując się na kanapie. Dlaczego nie wrócisz do starego domu i nie zajmiesz się obowiązkami? To dla twojego zdrowia i długowieczności. To niewiarygodne, że Jessica każe mi wrócić do starego domu i zająć się obowiązkami. W ciągu dnia jest tak skoncentrowana na sobie, że to przytłaczające. Już się wyprowadziłam. Jako żona musisz wziąć na siebie odpowiedzialność. Zajmuję się tutaj wszystkimi obowiązkami, a moje badania lekarskie są zawsze w porządku, Jessica. Nie musisz się o mnie martwić. Jessica odwróciła się, ignorując moje słowa. Ignorowanie wszystkiego, co niewygodne, było jej zwykłą taktyką. Jednak wciąż przychodziła do mojego mieszkania każdego dnia. Niedawno stwierdziła, że powrót do domu to zbyt duży kłopot i ostatecznie spędziła u mnie noc. Dom moich rodziców i to mieszkanie dzieli zaledwie 15-minutowy spacer. To mój najstarszy syn zasugerował, żebym mieszkała bliżej domu rodziców, ponieważ był zaniepokojony. Jego troska sprawiła, że było mi trochę smutno opuszczać stary dom. Pewnego dnia, po załatwieniu spraw związanych z pracą, wróciłem wieczorem i spotkała mnie niespodzianka. Ku mojemu zaskoczeniu Jessica wpuściła się do mojego mieszkania. Wyglądało na to, że użyła zapasowego klucza, który dałem mojemu synowi bez mojej wiedzy. Ach, witaj z powrotem, powiedziała, leżąc na podłodze przed telewizorem, nawet nie zadając sobie trudu, by wstać. Jessica, ten zapasowy klucz służy tylko do nagłych wypadków, a nie do wchodzenia, gdy nie ma mnie w domu. Czułam się nieswojo, wiedząc, że była w moim mieszkaniu, gdy mnie nie było. Po raz pierwszy stanowczo jej o tym powiedziałam. Wydawała się zaskoczona, ponieważ zwykle szybko odpuszczałem. Rzuciła mi zirytowane spojrzenie, ale nie ustępowałam. Naprawdę jesteś trudną teściową. Nie mogę tego znieść. Jessica zaczęła na mnie krzyczeć. Niczego w tobie nie znoszę, nawet tego mieszkania. Jesteśmy rodziną, więc powinnaś odejść. W ten sposób próbowała wypchnąć mnie za drzwi. Wyglądało na to, że Jessica nie mogła znieść myśli, że mieszkam w tym mieszkaniu. Była zdenerwowana, że oni wciąż byli w starym domu, podczas gdy ja byłam tutaj, nazywając to niesprawiedliwym. James płaci czynsz za to miejsce, prawda? To nie byłoby dziwne, gdybyśmy my, jego rodzina, tu mieszkali. To właśnie znaczy żyć ponad stan. Jessica myślała, że mój syn pokrywa czynsz za mieszkanie. To wyjaśniało, dlaczego wciąż się tu pojawiała. Jej zdaniem mieszkanie powinno być przeznaczone dla jej rodziny. Dobrze, wyprowadzę się, powiedziałem stanowczo.
Patrząc jej w oczy. Zgodziłem się wyprowadzić w ciągu 3 dni, co ją zaskoczyło. Na jej oczach zadzwoniłem do firmy przeprowadzkowej i umówiłem się, że przyjadą za 2 dni. Gdy Jessica wyszła, czując się usatysfakcjonowana, patrzyłam, jak odchodzi, planując już swój kolejny ruch. Dotrzymałem słowa i wyprowadziłem się. Moje nowe miejsce było apartamentem zaprojektowanym specjalnie dla seniorów. Postanowiłem przetestować je przez 2 tygodnie. Przekazałem klucze i dokumenty najmu Jessice, prosząc o zmianę umowy za pośrednictwem agenta nieruchomości do właściciela. Na szczęście znam właściciela od dawna, więc był elastyczny i przychylny, co było ulgą. Mój najstarszy syn był wściekły na Jessicę za wyrzucenie mnie z domu. Rozważa nawet rozwód, ale Jessica zdaje się tym nie przejmować. W rzeczywistości zaczęła mieszkać sama w moim mieszkaniu, mówiąc, no to zamieszkajmy osobno. Jestem zdumiony jej odwagą. Ale za 5 dni Jessica dowie się prawdy. Kiedy pracowałem w domu, mój telefon zaczął nieustannie dzwonić. Dzwoniła Jessica. Spodziewałem się tego, więc miałem dyktafon gotowy do nagrania rozmowy. Nacisnęłam przycisk nagrywania i odebrałam połączenie. Przepraszam, mamo, o co chodzi z czynszem za to mieszkanie? Dlaczego muszę go płacić? Jessica zaczęła ryczeć, gdy tylko podniosłam słuchawkę. Brzmiała na zdenerwowaną. Cóż, Jessica, jesteś obecnym najemcą, więc to sprawiedliwe, że płacisz. Czy jest jakiś problem? Celowo utrzymywałem spokojny i zrelaksowany ton, aby zirytować Jessicę. Wydawała się jeszcze bardziej wzburzona, ale nie wycofała się. Ale czy James nie płacił tutaj czynszu? Nawet się jeszcze nie rozwiedliśmy, więc czy James nie powinien płacić? Jessica powiedziała mojemu najstarszemu synowi o kwestii czynszu, a on poradził jej, żeby do mnie zadzwoniła. Prawda była taka, że mój syn nigdy nie płacił czynszu. W rzeczywistości wspierałem go finansowo. Po przejściu na emeryturę kontynuowałem pracę jako konsultant i doradca. Dobrze zarabiając. W rzeczywistości zarabiałem więcej niż mój syn. Potajemnie pomagałem mu, ponieważ Jessica miała tendencję do wydawania dużych kwot. To tylko nieporozumienie, Jessica. Pierwotnie to ja płaciłam czynsz za to miejsce. Nigdy nie kazałam Jamesowi płacić ani grosza. Jessica wyglądała na zszokowaną i zaskoczoną prawdą. Szybko powiedziała, co chciała i odłożyła słuchawkę. Natychmiast skontaktowałem się z moim najstarszym synem i odtworzyłem mu nagraną rozmowę. Ja też to znosiłem, ale już dłużej nie mogę. Czujesz to samo, prawda?
Wiedziałem, że mój syn jest wyczerpany zajmowaniem się długami Jesiki. Bez względu na to, ile ma lat, jako rodzic nie mogę pomóc, ale chcę mu pomóc. Mój syn odpowiedział cicho, rozwiodę się z nią, też jestem zmęczony. Więc podążaj za moim przykładem. Przedstawiłem mu mój plan i dałem instrukcję. Najpierw poprosiłem go o wzięcie kilku dni płatnego urlopu, począwszy od dzisiaj. Następnie powiedziałam mu, żeby po cichu wyniósł swoje ważne rzeczy, nie informując o tym Jesiki. Nie chcieliśmy, aby zauważyła ciężarówki, ponieważ może być w pobliżu. Poinstruowałem go, by powoli wynosił swoje rzeczy w nocy, zachowując dyskrecję. Ważne rzeczy zostały zabrane do domu jednorodzinnego, który znalazłem jako nasze nowe miejsce zamieszkania. W ten sposób plan był realizowany bez wiedzy Jesiki. 3 dni później Jessica zadzwoniła ponownie, brzmiąc na jeszcze bardziej zdenerwowaną niż wcześniej. Co? Dlaczego się tak denerwujesz? Tak jak ostatnio. Utrzymywałem swój ton celowo zrelaksowany, ponieważ Jessica brzmiała na nadmiernie zaniepokojoną, prawie w stanie paniki. Mamo, nasz dom jest na sprzedaż. I dostałam telefon od rodziców, że moje rzeczy dotarły do ich domu. Co to znaczy? Jessica wyjaśniła, że jej rodzice otrzymali jej rzeczy, a nasz stary dom został wystawiony na sprzedaż. Wyglądało na to, że mój najstarszy syn postąpił zgodnie z moimi instrukcjami. Wysłał rzeczy Jesiki do domu jej rodziców i wystawił nasz stary dom na sprzedaż, pozostawiając go pustym. Właściciel powiedział mi, że jeśli nie mogę płacić czynszu, powinienem się wyprowadzić. I pomyślałam, że powinnam skonsultować się z Jamesem. Kiedy wróciłam do domu, na bramie były łańcuchy i kłódka. Nie mogłam wejść. Jest nawet tabliczka na sprzedaż. Jessica prawie wpadła w histerię. Powrót do domu musiał być dla niej sporym szokiem. Zawarłem już umowę sprzedaży z pośrednikiem. Nie mamy już dostępu do tego domu. Jessica zaczęła być gotowa do wyrażenia całej stłumionej frustracji. Po pierwsze, nie jestem już twoją teściową, prawda? Wczoraj James powinien był złożyć pozew o rozwód. Podpisałaś go, prawda? Ty i ja jesteśmy teraz sobie obcy. Wczoraj mój najstarszy syn złożył pozew o rozwód w urzędzie miasta. Okazało się, że Jessica podpisała papiery jakiś czas temu. Grożenie rozwodem było często stosowaną przez nią taktyką. Mój syn wierzył, że Jessica kiedyś się zmieni. W końcu była osobą, którą kochał na tyle, by się z nią ożenić. Kiedyś powiedział mi, że czuł się uwięziony, ulegając jej groźbom rozwodu.
Wygląda jednak na to, że mój syn w końcu zrozumiał prawdę. Podpisał papiery rozwodowe, które zawsze były używane jako dźwignia, i złożył je. Rozwód został oficjalnie przeprowadzony. Zawsze mówiłeś Jimesowi, że w każdej chwili możesz się rozwieść. Jesteś teraz szczęśliwa, że sprawy potoczyły się po twojej myśli, Jessica. Czułem, jak Jessica wstrzymuje oddech po drugiej stronie telefonu. Chciała odpowiedzieć, ale wydawało się, że brakuje jej słów. Musiała czuć się sfrustrowana. Poza tym martwię się o ciebie. Jak po rozwodzie poradzisz sobie z mieszkaniem bez pracy? Przeprowadzka też kosztuje, a to trudne. Jak w ogóle mogłeś sobie na to pozwolić? Jessica nie kryła już złości. Krzyczała i przeklinała mnie. Twierdziła, że wyszła za mojego syna z powodu spadku, który otrzymał po moim zmarłym mężu. Jednak to ja kontroluję cały spadek, a ona nie może tknąć ani grosza. Mimo że wyszła za mąż, aby spłacić długi, krzyczała, że nic jej się nie układa. Oczywiście upewniłem się, że mój syn również słuchał tej rozmowy. Gdyby doszło do ugody rozwodowej, planowałem wykorzystać to nagranie jako dowód. Myślałem, że to już koniec, więc cierpliwie czekałem, aż Jessica skończy swój napad złości. Wydzierała się przez około 15 minut bez przerwy. W końcu zaczęła błagać mnie o pomoc, płacząc. Wyznała, że została wygnana przez swoją rodzinę. Nie mając dokąd pójść, błagała mnie o pomoc. Nagle wszystko do mnie dotarło. Coś było nie tak na weselu i teraz zrozumiałem, co to było. Jessica nie miała dokąd pójść, nie miała domu, do którego mogłaby wrócić. Mimo że było mi jej trochę żal, nie mogłem zignorować konsekwencji jej działań. Przeprosiny teraz niczego nie zmienią. Teraz jesteśmy sobie obcy. Nie ma już o czym rozmawiać. Powodzenia w dalszym życiu. Powiedziałem przed zakończeniem rozmowy z Jessicą, po czym poczułem ulgę. Wygląda na to, że Jessica spowodowała kłopoty w miejscu pracy mojego najstarszego syna. Powiedział mi, że po powrocie do domu doszło do eskalacji sytuacji, aż do zaangażowania policji. Jessica, która przebywała w mieszkaniu bez płacenia czynszu, miała zmienione klucze przez właściciela, gdy jej nie było. Teraz nie może nawet dostać się do własnego mieszkania. Mogła próbować skontaktować się ze mną lub moim synem, ale anulowaliśmy nasze telefony i otrzymaliśmy nowe z nowymi numerami. Mogę sobie tylko wyobrazić rozpacz, jaką poczuła, gdy zdała sobie sprawę, że nie może się z nami skontaktować bez względu na to, ile razy próbowała. Nie podaliśmy jej też naszego nowego adresu, więc nie może się z nami skontaktować w ten sposób. Po wywołaniu sceny w firmie mojego syna, wydano jej zakaz zbliżania się.
Nie mając innego wyjścia, Jessica zwróciła się o pomoc do swojej rodziny. Jednak kiedy wróciła do domu, spotkała się z szokującym widokiem. Bagaż, który wysłałem do domu jej rodziny, został pozostawiony na deszczu na podwórku. A ona nie została nawet wpuszczona do domu. Prawdopodobnie jej rodzice zostali obciążeni niezapłaconym czynszem za mieszkanie, co jeszcze bardziej ich rozzłościło. Słyszałem plotki, że obecnie przebywa w mieszkaniu udostępnionym przez organizację wspierającą bezdomnych. Bez możliwości wydawania pieniędzy tak jak wcześniej, wydawała się zestresowana, gdy mijałem ją na ulicy. Byłem oszołomiony, widząc, jak bardzo jej włosy stały się białe i jak sucha wyglądała jej skóra. Tak bardzo się zmieniła. Na początku ledwo rozpoznałem Jessicę. To uświadomiło mi, jak bardzo zmiana warunków życia może wpłynąć na człowieka. Zaczęłam nowe życie w domu, który kupiłam w spadku po zmarłym mężu. To bliźniak, więc mój syn może ożenić się ponownie, kiedy tylko zechce. Na razie dołącza do mnie na kolację, ale poza tym sam zajmuje się swoimi sprawami. Przekonałam się, że ten dystans dobrze na nas działa. Pieniądze ze sprzedaży domu moich rodziców są bezpieczne na przyszłe potrzeby. Planuję przeznaczyć je dla mojego syna i jego przyszłej żony, gdy się pobiorą. I oczywiście odłożę trochę dla przyszłych wnuków. Myślę o stworzeniu angielskiego ogrodu, o którym zawsze marzyłem w moim nowym domu. W dni, kiedy nie pracuję, spędzam czas w ogrodzie, pielęgnując młode drzewka i zioła. To nowe życie, pełne nadziei, stało się moją codzienną rutyną.